Dzień dobry, Szanowni Państwo, adwokat Marta Wnuk. Chciałabym dzisiaj odpowiedzieć Państwu na jedno pytanie, które dotyczy dosyć licznej grupy. Przeczytam Państwu, jak to brzmiało, ponieważ obawiam się, że mogłabym tego nie powtórzyć tak z pamięci. Zdradziłem, kocham ją. Czy żona ma szansę na rozwód z mojej winy? Ja chcę bez orzekania o winie i koniec, kropka. Zapłacę, chcę szybko rozwodu. Szanowni Państwo, życie zaskakuje i ja to rozumiem, że bardzo często dochodzi do zdrad w związkach małżeńskich i partnerskich. Natomiast musimy wiedzieć, co się działo w tym małżeństwie jeszcze przed tym, co się stało. I pytanie, jakie dowody ma żona. Na podstawie tego zapytania chciałabym Państwu powiedzieć, jak to wygląda w praktyce, gdyż jest to temat dosyć, dosyć powszechny. Szanowni Państwo, żeby udowodnić zdradę, to musimy mieć na to dowody. Najlepsze jest sprawozdanie detektywa, gdyż może wskazać faktycznie, że do tego doszło. Inne dowody, które często występują w sądzie, są to na przykład zdjęcia, są to wiadomości SMS z telefonu, gdzie ktoś wyznaje komuś miłość, tudzież umawia się, tudzież wysyła sobie jakieś tam zdjęcia i opisuje tą miłość, tak? Więc jeżeli dysponujemy materiałem dowodowym, to oczywiście można wnieść to do sądu i tą okoliczność, którą twierdzimy, że mąż mnie zdradził, bądź żona mnie zdradziła, poświadczamy tymi dowodami. Kwestia wiarygodności dowodów to jest osobna już kwestia, natomiast jakby najważniejsze jest twierdzenie. Twierdzimy, że ktoś nas zdradził, musimy pokazać na to dowody. Szanowni Państwo, no, wiemy, że nic się nie psuje tak po prostu, stąd też wszystko zależy od tego, co się w Waszym małżeństwie wcześniej działo. Jeżeli nie chcecie rozwodu, żeby był rozwód z wyłącznej Waszej winy, to musicie przeanalizować ten etap przed, co się działo. Czy byliście świetnym małżeństwem, kochaliście się codziennie, mówię tutaj o wyznawaniu miłości oczywiście, i nagle zdradził jeden z małżonków. Stąd też drugi małżonek absolutnie dostaje taki dysonans, że nie wie dlaczego. Stąd też czuje się absolutnie bardzo skrzywdzony tą sytuacją i nie godzi się na to, żeby rozwód był bez orzekania o winie albo też z jego winy, gdyż absolutnie nie czuje się winny. To taka sytuacja jest dosyć jasna dla sądu. Wyobraźmy sobie sytuację, że przychodzi pan i mówi: tak, zdradziłem.
A co się działo wcześniej? Jaka była żona? Żona była idealna. Wina jest moja, po prostu zdradziłem, ale chcę rozwodu bez orzekania o winie. Nie, nie dostaniecie. Jeżeli przyznajecie się do zdrady, to musicie tą odpowiedzialność wziąć na siebie. Jednakże inna jest sytuacja, która jest dosyć powszechna. To jest sytuacja, gdzie wasze małżeństwo tak była taką fikcją. Stąd też te problemy w małżeństwie były. I musicie powiedzieć, czyli dla przykładu, faktem jest, że wszedłem w relację z inną kobietą, jednakże 2 lata temu to mnie żona zdradziła i tutaj mam dowód w postaci SMS do kochanka, tudzież wyjechała na 2 miesiące z nim za granicę i zostawiła mnie z dziećmi. Więc Wysoki Sądzie, to nie jest tak, jak ona przedstawia sytuację. Stąd też, Szanowni Państwo, zawsze należy to indywidualnie rozpatrzeć, porozmawiać z Wami, jak wyglądało Wasze małżeństwo i adwokat, który się specjalizuje w prawie rodzinnym, wie, jakie mamy szanse na rozwód z orzeczeniem o winie, tudzież odstąpieniem. Niekiedy udaje nam się wynegocjować z drugim małżonkiem, żeby rozwód był bez orzekania o winie. Na przykład mówimy, w porządku, zdradziłem Cię, jednakże czuję się winny, jednakże chcę Ci to zrekompensować. Zróbmy tak, że przepiszę Ci mieszkanie, daruję bądź też w podziale majątku na Ciebie przepiszemy mieszkanie. Dlaczego? Szanowni Państwo, osoba, która została dla przykładu zdradzona, to dla niej grunt się po prostu zachwiał i nie wie, co będzie z dziećmi, z kwestią majątkową, z kwestią finansową, czy będzie miała na bieżące rachunki, czy będzie miała gdzie mieszkać. Stąd też, Szanowni Państwo, wszystko należy rozpatrzyć indywidualnie, spojrzeć na rodzinę kompleksowo, spojrzeć, w jakiej sytuacji się znaleźli, jaka jest Wasza sytuacja materialna, żeby móc Państwu po prostu pomóc. Stąd też zawsze kompleksowo patrzymy na rodzinę i szukamy rozwiązania problemu. W tym zapytaniu było: chcę rozwodu bez orzekania, koniec, kropka. Tak to brzmiało, już nie będę patrzyła. No, Szanowni Państwo, do tańca trzeba dwojga, <laughs> więc tak też wygląda w tej sytuacji, bez drugiego małżonka nic nie zrobicie. A zatem, jeżeli tylko Wy chcecie, to nie dostaniecie to, ponieważ sąd, co prawda, może orzec rozwód bez orzekania o winie na zgodny wniosek stron, a zatem potrzeba do tej sytuacji dwóch osób, żeby tego samego chcieli. Dziękuję.